Brak emisji gazów cieplarnianych i tych pyłów. Dowiedz się więcej o bezpiecznej, nowoczesnej energii jądrowej dla polskich rodzin.
Niskie podatki są po to, by Polacy mogli realizować swoje plany, te małe i te trochę większe. Bo są takie zwroty, które cieszą. Dzięki rządowej obniżce podatków miliony Polaków otrzymało zwrot. Dowiedz się więcej na podatki.gov.pl.
To nie jest zwykły program.
Tylko pomaganie daje radość, naprawdę. Pięknie to ujęłyście.
To misja Telewizji Polsat.
Wyremontujemy wasz dom i będzie normalny.
Wiemy, że warto pomagać.
Zobaczę, jak ten pies wrócę. Ja się boję.
Szczególnie tym rodzinom, którym los nie szczędził ciosów.
W drugim miesiącu ciąży mnie zostawił, zostałam sama.
Nasz nowy dom.
Nigdy nie miałem swojego pokoju.
Dzisiaj o 15:00 w Polsacie 2.